Nie, tutaj są te wciągające
Kulki!
kulki.
Magiczne kulki Lewandowskiej.
Szkoda, że nie słyszę muzyczki.
No, ja mam właśnie tę muzyczkę za głośno.
A jak mam tak na pupczy.
Ale ładne.
Tylko, że mi nie chce wczytywać jeszcze.
Jak ja bardzo lubię taki kolor. Taki niebieściutki.
Ej, o, dobra, działa.
Lubię taki kolor.
No zabrałam.
No i będziemy się tutaj bawić.
O Jezus.
Oj, będziemy się tutaj bawić. Dobrze, że czas został taki sam. Nie zmniejszałam ani powiększałam.
Wsadem? Można kontrolować piłkę? W który sposób?
Whee!
Popchnij mnie.
A co ja jestem? Popychadło? Ja sobie sama wlecę.
No.
<laughs>
Jeszcze jakbyś mnie popchnęła, to bym pewnie wyleciał z mapy.
Właśnie. No to do czego? Co ty chcesz?
O Jezus.
O Jezu!
Wow!
Zapomniałam, że tutaj jest inna grawitacja.
I co, wyleciałaś?
Chodź. Lecę! Po ściance! Jestem małpą. U, u, a, a!
<laughs>
Tak małpa nie robi. Sorry. <laughs> Nie mogłam się nie powstrzymać. O Jezu święty. Aha.
Jen.
Tu trzeba do dziur.
Nie! Prawie byłem w dziurce.
No.
Wybieram cię. O, wybrałem dobrą dziurkę.
Wow!
Wybrałem dobrą dziurkę!
A, ci że dobrze, dzięki, że mi powiedziałaś, do której dziurki mam wlecieć.
Ale ja zawsze do tej wlatuję i to jest dobra.
Whee! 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 O.
Karolina, powiedzieć coś.
Bugi!
Ja same dwójki chyba zdobywam.
A tu nagle takie 12.
No, kolejna dwójka będzie do kolekcji. Buj!
Whee! Whee!
Karolina na 3.
A ja trójki zbieram. <laughs> Oprócz tej jednej, pierwszej to same trójki.
I się jedną dwójkę. O Boże, tutaj chyba nie zrobię dwójki. Chyba że, tak!
Jest! Udało mi się. Ej, prawie hole in one'a bym zrobił.
Stój, stój, stój!
Wiesz, że prawie hole in one'a bym zrobił. Prawie.
Oj, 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 oj. Dzięki ściana, że mnie zatrzymałeś.
U mnie
No.
ciebie tak to...
Dziurka! Echo u ciebie jest.
Dziurka. U mnie?
Tak.
Serio?
Nie na niby.
Czekaj.
Ja sobie tu popłynę. O, poskoczę sobie.
Poczekaj.
O, fajnie. Koło dziurki jestem. Ty sobie tam zostań. Masz jeszcze 2 minuty. Zostań tam jeszcze 2 minuty.
Cisz. A! Oj! Nie, nie! Nie!
<laughs>
No, chyba już dwójki nie zrobię.
Ha, a mnie wydupiło tutaj na górę. Bo skoczyłam pod koniec wody. A chyba dwójeczki nie będziesz miał.
No, będę miał. Czekaj, ja bym zrobił coś takiego.
Ojoj, popsuło ci się.
Czekaj. Czekaj, czekaj. A tu ciepło jest. O.
Zobacz, ja jestem tam w dziurce. Dzień dobry.
Widziałaś? To się nazywa trik.
Ja już zdążyłam obiad zjeść.
A dalej mam echo?
Tak. I to straszne.
Oj. Oj. Oj.
Whee! Ej, a ta...
Oj, czekaj.
O! I teraz ja chcę tu. Whee! Nie tędy. No stój, piłka! Whee, whee, whee! Jestem.
A teraz? Teraz?
No to też masz echo. Dobra, dawaj. Prawie na raz.
Dwójka. Ja nie wiem, jak mi się stało to echo. Czekaj. Halo?
Whee!
Dalej mam echo, co nie?
No jeszcze tak tyci tyci, ale może być. Whee!
Ja nigdy nie miałem echa, tylko teraz mi się jakoś stało.
No.
Bo u mnie nigdy nie było problemu z echem. Ale że jakimś cudem...
Whee! Ty dupy. Nie, na pewno nie na maksa.
Cześć, Karol! Dałem na maksa! Kłamiesz!
A ja dałam na maksa, to mnie wydupiło.
Jak wjechaliśmy, kurde.
Czyli tu się trzeba od tego odbić? Źle się odbiłem. Albo dałem za mocno.
Tak.
Jestem pod mapą, pod mapą.
Niech to powietrze minie.
Powietrze mi daje siły.
Powietrze ci daje siły, tak? Piłka, możesz wstać.
Nie, nie. No chyba, że...
O Jezu święty.
A może tak jakby? Może by mi się udało?
Ui.
Cheatuję. Nie cheatuję.
Stój, stój, stój. No już tam byłam, ja już byłam w dziurce.
Serio? A tam jest dziurka.
No tak, to tam jest dziurka.
Jest! Cheatowałem.
Ui, do góry i na dół. I szybko, bo mi Kubuś puknie.
<laughs> Na 10.
Ja też.
A i dalej wygrywam.
<laughs>
Joke. A, na maksa? Albo i nie, albo nie wiem.
No to się zdecyduj.
Jakiego ja mam respa do dupy? Jestem na krawędzi. Nie lubię tych mapy.
Oj, to chyba będziemy w nią grać.
Oj. Nie!
Czekaj, bo mnie nie widać. Ja siebie nie widzę, o.
Ja. O.
<laughs> Jak obkrążyłeś ten obręcz.
Czuję się, jakbym był w jakiejś klatce na chomika, co nie?
<laughs>
Bo tutaj ogólnie takie te... Nie ma innego wyjścia.
Nie, nie masz nigdzie, nie możesz nigdzie wyjść.
No.
Aha.
No czekaj.
Ui, a dobra, tędy może być.
No. Cześć, Karol.
A dzień dobry.
A, nie widzę, kamera się zbagowała.
Ui, dzień dobry.
A! Nie, dziwne odgłosy, kurde.
Którędy teraz? Chwila. A, tędy. Mogę tędy. Platforma! Halo! Dziękuję. I do dziurki. Dzień dobry.
Też tak zrobiłam, tylko że ja za pomocą platformy. I znowu ciebie nie słychać. Możesz wejść już do tej dziurki? 50 sekund masz. Dziękuję. I masz znowu problem z Discordem. Nie ma to jak mieć problem z Discordem. Ui, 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 ui. Nie to! O, tu może być. Tak, spadnę sobie tu. Aha, nie, w dziurkę nie wcelowałam. Okej. Halo? Ja chcę tak... No, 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 no. O. O, dzień dobry. To teraz tu. I teraz tu. Halo, Kubuś. Masz 50 sekund. 40 sekund. Dawaj, bo karę dostaniesz. Nie baw się Discordem. Wchodzisz i wychodzisz. Ja to słyszę. Proszę mi tutaj grać. Ja słyszę, jak wchodzisz i wychodzisz z Discorda. O Jezu święty, coś ty zrobił? Na pewno nie na maksa. Tu leciutko, leciutko musisz, żeby zejść na dół. Leciutko tutaj, żeby zejść na dół. Nie. Co ty zwiedzasz mapę? Ładnie tu leciutko, leciutko. Zejść na dół. No właśnie. Dziękuję. Ui, ui, ui. No, Kubuś.
Kubuś, Puchatek, Kubuś.
O, halo?
Halo? Słychać cię, słychać cię, słychać.
Halo?
Ale echo masz.
Ale echo mam.
Dobra. Ja już wolę ciebie mieć z echem niż w ogóle.
Mam echo?
Tak. Lekkie, ale tak.
To mam coś z słuchawkami albo coś z czymś innym.
O, może być tu.
Ej. Żeby cię dziurka nie złapała. Karol!
No co nie widziałam, no. No nie widziałam, no. Nie krzycz na mnie, bo się zamknę w sobie i co będzie, i co teraz?
I trafiłem, trafiłem.
O, dzięki.
Giń! <laughs>
Ty. Giń.
Nie!
Do widzenia.
Szybko!
<laughs> Razem do dziurki trafiliśmy.
A, tak, 11!
Ale jestem pierwsza. Lecimy sobie tu.
Jestem pierwsza, najlepsza.
No i co teraz?
I wypychamy. No, pochnij.
A co ja jestem?
No muszę pojechać.
O, dzień dobry. O, teraz tu.
A! Ale żem poleciał!
Piłka stój!
Ja!
Piłka stój!
Nie mogę tutaj dać na maksa. Jak dam na tyle, coś się stanie.
Ja w nicość popadłam.
A? Zaraz będę miał rage'a, kurna, i wyjdę stąd.
O, z samej góry spadłam do dołka.
Fajnie, ja nawet do dziurki nie mogę lecieć.
<laughs> Ty musisz, tu musisz delikatnie. O.
<laughs> Dopiero teraz!
I teraz, i z tego drugiego musisz, i z tego drugiego właśnie, z tego drugiego liścia musisz tak...
Nie! Aha! Nie dostałem
No bo się tam nie zatrzymałeś. Delikatnie tu. I stój, żebyś dostał spawna.
Ja nic nie robię!
No to za mocno strzelasz, no.
Ale ja daję na 3, na 2.
No to delikatnie, delikatnie. O. I tu będziesz stał.
Piłka.
I tu będziesz miał spawna. Delikatnie, tak? Tu. Where are you tu? A, dobra, nieważne. No, delikatnie, delikatnie. Nie skacz!
No nie! Dobra, wolę już wypaść. Tak. Aha.
No.
Maksymalnie 12 może.
Toczę.
Uj, uj, o Jezu, o Jezu.
O mnie wywaliło z dziurki.
A ja się kręcę pomiędzy dziurką a dziurką a dziurką.
Nie.
Ui, ui. A ty co na po suficie latasz? Ui. Stój!
Ej, bo nie widzę, nie widzę. O, dobra, widzę. Dalej nie widzę! Muszę przybliżyć.
Ui.
Aj, Brawo!
Bugi! Wygrywam, wygrywam!
Cookie!
Ui.
Oh no. Aha! Nie ogarnąłem, że można jechać tu. Myślałam, że tepnie.
Lewitować. Ui.
Państwo w państwie.
Ui. To chyba nie tu.
To ja się cofnę. Plum.
O, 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 o.
Plum.
Tu. Teraz tu.
Plum.
Teraz tu.
Jest! Nie!
I tu.
Wypadłem! Wypadłem!
No, a mnie woda zamiast wciągnąć, to wypchała. O. Lecimy.
Kurde, Karolina mnie dogoniła.
Tu. Ale nie tu!
Po prostu cheatuj.
Przecież ja nie cheatuję.
Cheatuj.
No nie cheatuję, strzelam sobie. Patrz, o, strzelam. Woda mnie wciąga, ale i krzywo mnie wciąga. O, tu. Teraz hopa.
Musisz tam skoczyć.
No wiem! Znowu hop.
Ja wiem, co po tym będę robił. Na pewno będę oglądał i coś jadł. Bo jestem kurde tak głodny.
Hop.
Karolina, 20 sekund.
No i co?
No i przegrasz.
Tu, tu i tu.
No i Karolinia, cheatersie.
Stój, piłka!
Szybko! Szybko!
Dziękuję. W ostatniej sekundzie!
Wygrywam? Nie wygrywam.
<laughs> Między nami 10.
Boże, 10 punktów różnicy.
<laughs>
Wy chyba sobie ze mnie żartujecie.
O, jestem.
Aha. A!
O, znowu jestem. Dobrze.
1, 2, 4, 5.
Ui.
Nie trafiłem do dziurki!
Tutaj mocno. Tutaj na pewno mocniej.
Na maksa!
Ej no! Ja się tak nie bawię.
Chciałem ruszyć. Karol, możesz wyjść?
Ui.
Dziękuję. Dobra, na maksa!
Dobrze, na maksa.
Pomogę ci.
Ui. O, dzięki, że na maksa.
Nie, nie! W dziurkę?
Ui.
To gdzie ja lecę?
Nie wiem,
To jeszcze nie koniec, kuźle. To jeszcze nie koniec.
no co ty?
Ej, ja już taką nie mam nadzieję.
O, ui, lecę do góry i w bok, i na dół.
Jest!
Bem.
Nie! Tak!
No to nie czy tak?
Mam 9 ruchów.
A ja czekam na odpowiednią platformę.
Dobra, na 10.
Nie, na pewno nie tak. Trochę
I tak tego nie wygram.
więcej. O, tu. I teraz tu. Nie tak. Wygrasz, bo ja mam 12 ruchów już.
Ale trafisz.
Nie trafię. O, trafię. Ale jest koniec czasu.
Wygrasz.
<laughs> Wygrałam.
A to przedostatni to dołek!
No?
Ja myślałem, że ostatni! A ja ostatni myślałem!
Ej, spadam w dół. Nic. Spadam w nicość.
Ja już takie... I już a wygrywasz.
O Jezu.
Ja pier...
Nie.
Wyjdę stąd i mnie nie będzie.
No ja muszę zobaczyć, gdzie jestem. To ja...
No chyba nie.
Dobrze.
1, 2, 4, 5.
Ja się zablokowałam. I mam 12 Dodatkowych ruchów. Więc jak ty strzelisz do 10, to wygrywasz.
Czyli? Mam 8 i tak nie wygram.
Poczekaj na platformę.
Wiem, właśnie to robię.
Ui.
Ła! Udało się.
No, i teraz w cel.
Why the bolo? I.
O, wygrałam.
No nie! 1, 1, 1. 1, 1, 1.
1, 1, 1.
Nie. No.
Dobrze, że nie 6, 6, 6.
<laughs>
No.